Siemanko, dzisiaj będziemy grać cały mecz Valoranta bez celownika i dodatkowo co rundę będziemy losować broń, jaką będziemy grać. Ze mną jest Fazer i Wedo. Juhu!
Juhu!
<laughs> No i lecimy do filmu.
O.
Dobra, lecimy dur. Szuka rozgrywki, a jakie skinki ustawić? Jo, taka może katana.
Może pokaż widzom, o której specjalnie wstaliśmy, żeby nagrać ten odcinek.
Widzowie, jest 5:48, nie śpimy od piątej, ja nie mogę. Znaczy Fazer to w ogóle nie spał w nocy, ale to jest...
Oh yeah.
Strasznie wczoraj zachlałem, paliłem blanty do 5 rano.
Znaleziono grę!
Juhu!
Dobra, muszę wyłączyć celownik, ludzie!
O kurde, no to gorzej.
Ale by było ja, jakbyśmy cały odcinek grali na celownikach włączonych, <laughs> byśmy zapomnieli.
Wyłącz celownik, lecimy widzowie.
No i widzowie, celownik wyłącz, no i nie ma.
Let's go! Chcesz ghosta?
No.
Bo to jest większy próba błędu tak zwana, czy jak to się mówi. Matryniarz, kurwa, margines, matryniarz, to ja Przepraszam.
Matryniarz, jest większy matryniarz błędu. Nowe słowa genera.
Jest piąta godzina.
Po prostu wstań o 5 rano i będziesz wymyślał nowe słowa.
Strzelaj, strzelaj, bejtuj, bejtuj.
No ale to zapomniałem.
Uciekaj, bum, szakalaka.
Idę do was, chłopaki. Co ty dajesz na tej rany?
Aj, Wiktor.
Juhu! Szeryf bez celownika. Mój przeciwnik pewnie nie znika.
Daj se flesza, daj se flesza i lecisz. Bum, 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 aaaa!
Ja jesteś Polonia, a cóż?
Daj szeryfa, Kamil.
Ty brzmisz jak ten Google Generator, ale nie masz celownika.
Albo Marshall, Marshall dla widzów, Marshall dla widzów.
Ta, Marshall.
Zagraj se też, bo to nie ma celownika i to śmiesznie wygląda. Oj.
No to wygląda bez celownika strasznie dziwnie. Jakby był piratem i rozglądał się, gdzie są przeciwnicy.
No.
No ej! Sea of Thieves tak to wyglądało trochę. Widzowie, jak dam głowę, to zostawiacie suba, jak dam głowę z tego Marshalla.
Ja też.
No nie da.
Ej, widzowie, jak nie dam głowy z tego marszala, to dajecie suba.
Go! What?
Co jest? Nie straj, nie straj.
Wow! Nie, 101 dostał! I Reyna też minus 80. Nice!
Dobra.
Nice.
Nice! Let's go!
Nie dałem głowy, dajecie suba.
Ale czemu? Ale dają podwójnie, bo ty powiedziałeś, że jak nie dasz, a ja jak dam.
To potrójnie, bo ja nic nie zrobiłem.
No właśnie, czyli dwa suby mi dajcie. Dajcie, widzowie, suba i lajka w takim razie.
Powiedzcie mamie szybko, żeby dała suba z drugiego komputera.
No, dokładnie. Ale mam ładnego klasyka. Cio, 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 bo chcę oglądać.
Pokaż.
Cio, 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 cio. <laughs> Dokładnie tak jak ten masz. Nie chcesz?
Daj, daj gryza. Ale bym se pograł bez celownika. Oj.
O, ja też totalnie. Idę do was, chłopaki.
To jest z tym wielkim Wedo bez celownika, gram jutro challenge tylko.
Tam jest. Co jest?
No nie!
Ale dałem.
Biorę celownik jak chuj.
Wiktor, co jest?
Flashuję.
Zostaw.
Nic nie widzę, bo jakiś debil fleszuje.
No też usłyszałem, flashuję tylko i dostałem flasha.
1 HP ma, Wiktor.
Tapa, oglądasz? Oglądasz? Dam tapa, oglądaj.
101 dostał. No, patrzę,
Oglądaj, oglądaj, oglądaj.
Daj.
patrzę, 101 dostał.
Naj.
Nice.
Ale dałem taką głowę, dałem.
Utnij to tak, żeby było, że tapa dałem niby. Utniesz tak, żeby tapa było, że dałem? I weź pokaż, że ten, że jeszcze na środek ustaw takie wielkie, że dałem heada niby.
Nie, nie utnij tak, żeby było, że tapa dałeś.
Wypierdalaj.
Nie, nie, nie. Ale stop! Muszę wam przerwać, bo mam bardzo fajne ogłoszenie. Mianowicie, 1 sierpnia na moim Twitchu będzie wielki stream przedłużony z nagrodami. Rozpocznie się on o godzinie 11:00 i przez pierwsze 10 godzin co godzinę będziemy robić wam losowanie na nagrody. Wśród nich będą na przykład takie słuchawki i wiele więcej świetnych rzeczy, więc koniecznie musisz być na streamie, a dodatkowo poza tym będzie oczywiście Valorant, ocenianie stanowisk, customy z widzami, horror na streamie, komentowanie meczu Ironów, oglądanie starych filmów i o wiele, wiele więcej, więc musisz być koniecznie. Pamiętaj, 1 sierpnia, godzina 11:00, naprawdę będzie to świetne wydarzenie, więc wbijaj. No i poza tym to streamy i tak są codziennie na Twitchu od 17:00, więc to tyle, wracamy do filmu.
Szczekaj, szczekaj.
Operator jeszcze dziwniej wygląda niż Marshall.
+1. +1. Daj na chwilę pokazać, zobaczyć. Widzom chcę pokazać, daj.
<laughs> Jak ty widzom chcesz pokazać?
<laughs> Daj, pokażę widzom. Patrzcie widzowie, tutaj nie macie. Masz.
Normalnie jakbyś go wywalił gdzieś za mapę, to bym wywalił cię z ekipy.
Serio? Daj go na chwilę. <laughs> Ludzie, święty spokój mam.
<laughs> Proszę pożyć.
A, on tu tam jest.
One tap, one tap.
Dobra, git.
Nice, let's go! Ej, grajcie bez celownika Deadlock oraz kim ty jesteś?
Deadlock oraz kim ty jesteś?
O kurde, ale kiera.
No nie, no dobra.
No i nie użyłem mamma mia, sherbera,
Ja sobie palcem pokazuję, gdzie celować.
Ja strzelam najpierw, żebym wiedział, gdzie strzelać.
No ja z operatora tak nie zrobię, ja muszę widzieć.
Puść mi Rivera.
A to z operatora to tak nie zrobić, no.
No dobra.
Daj mi, ja ci kupię operatora.
Nie no, ja go zagram.
Daj ci. Nie, nie zagrasz go, powiedziałem.
Zagram go.
Daj, to daj Fantoma, to daj Fantoma. Odejdę daleko, żeby nie było. Odejdę, no, przecież nie zabiorę ci, no.
Czekaj, nie za...
No, nie zabiorę ci!
Nawet z
A jest jakiś name?
O, Ricona ustawi.
laserem ci się trafił.
Widzisz, jakbym chciał ci zabrać, to bym dostał latarkę pewnie. Jak kurwa górnik typowy. <laughs>
Ej, kurwa, mieliśmy co rundę losować broń. Widzowie, jest 5 rano, wybaczcie nam.
To taka propos.
O kurwa, no tak, zapomniałem o tym.
To też. Ty, ale
<laughs>
Ja pierdolę, ale to
ja legitnie daję heady.
5 rano.
będzie śmieszny kawałek do
No jest to śmieszny kawałek. Dobra, losujemy broń na tą rundę. Patrzcie, 6:02, widzicie? Nie śpimy od piątej.
Nie mogę.
Fazer w ogóle nie śpi. Spektra. Prawie był Stinger.
<laughs>
Spektra?
<laughs>
Oj, prawie bym zagrał Stingerem.
Dobra, dobra. Nigdy więcej nie mów tak.
Sorry, miałem lagi lekkie. Chodź podjedziemy mida.
Dobra, hoja.
A podjechaliby A, czy podjechaliby mida, czy podjechaliby B?
Podjechaliby mi bombsite'a.
A w następnej rundzie podjechaliby B, co?
Pojechał, tata.
Czemu grasz kurwa Vandala jak Spectre wylosowało?
No, plus.
A, <laughs> jest kitu.
Ja pierdolę ludzie, przecież on troluje.
Kurwa. <laughs> Jest za wcześnie rano.
Chłop losuje Spektrę i gra Vandala, no kurwa mnie podupcy z nim. Jakbyś powiedział, że idziesz na rower, kurwa, i byś hulajnogę z garażu wyciągnął.
Ty, oni rotują, nie?
Jak to ugra, to...
Zapłacicie mi
Jak nie ugra,
Jak
1 000 000 złotych.
to zostawiacie suba.
tego nie ugra, to dajecie suba, dobra widzowie? Jak tego nie ugra, to każdy daje suba, obiecujecie?
Ja Fazer gra Stingera, a bo to Fazer jest.
Nie, to jest Spektra.
A szkoda, że zginąłeś, Fazer.
No i dajecie
<laughs> Ale się
Nie da się.
suba, musicie dać suba.
zgwałcili.
Dobra,
Dawaj, dawaj, dawaj. Co, losuj,
Losuj.
losujemy broń.
losuj, losuj.
<laughs> I teraz było, jakbym zapomniał w tej rundzie.
No kupią.
<laughs>
Nazwa odcinka. Chuj wie, co to za odcinek. Zapraszam.
<laughs> Robimy losowe rzeczy challenge.
Bulldog, bulldog.
Sami nie wiemy, co robimy challenge.
No, dobra.
Masz skina? Daj, daj. O, mamma mia. No daj swojego szybko, no kupię dwa.
Ja nie mogę, Wiktor, zobacz, z czym zostałem.
Widzowie, jadą. Kurwa. Myślałem, że bez bulldoga zostałeś.
Zabiłem dwóch!
Ej, 115 mniej Jet.
Masz tam wiadomo ich?
No.
Prawda?
No.
No.
No, to gorzej.
Nice, Wiktor.
No, unlucky. Jak ugrasz, to jesteś super. Nie jesteś.
A jak nie ugra, to dajecie suba?
A, no bo...
Dajecie suba.
A bo on bait, tego nawet nie na niego nie patrzyłem.
Co w tej rundzie będzie grane w tym momencie?
Operator, operator zgaduje.
Prawie była tylko kosa, ale jest Marshall.
O kurde.
Małszał, daj skina. A z Marshalla już graliśmy rundę.
Graliśmy, ale to nie ten odcinek.
No oddaj.
Powiedziałem oddaj.
Mówisz.
Ludzie, weźcie mi tego debila.
Deadlock złapała siurka. Co?
Góra, prawo, prawo, góra.
Leży, wow!
Wow!
Kurwa, to gra Brimstone'em, operatorem. Fucking... A.
Dobra, losujemy broń na następną
Losuj, losuj.
Losujemy, tamta runda przegrana, ponieważ Fazer jest do bana.
rundę. Znowu Marshall? Nie! Kosa! Kosa!
Jo. Góra.
Ja nie wiedziałem. Wiktora już wyeliminowali, każdego wyeliminowali, no i naki.
Blisko prawdopodobnie jest jeden przeciwnik.
Dobra, w tej rundzie gramy tylko i wyłącznie. Uwaga, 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 uwaga.
Strzelam, że Phantom.
A jest Odin.
A tam koło los.
Phantom!
A tam...
Phantom!
O, trafiłem!
Uuu.
Daj Fantoma, daj Fantoma.
Trafiłeś.
I tam koło na 4T, na 4 bronie on tak nam pokazuje, no ale... Daj to powiedziałam!
Nie wiem, co ci wylosowało.
Nic, nic nie wiem. A ty co masz?
<laughs> Latarka. No nie latarkę, tylko tego, lasera. Chcesz? Laser?
No. Kurde, ginę.
To nie było zabawne, kurwa, ja mam astmę. Nie wiem, ta Reyna jest maczity. Nie no.
Kurwa, sytuacja 1 na 3.
Wow! No a w tej rundzie gramy i wyłącznie tylko
O, a, o, a.
Baki.
O, a, o, a, o.
Ej, Baki jest dobre.
Ej, a mam pomysł.
Ej, widział mnie.
No on jest kurwa wcelowany we mnie. Ej, ładny jest ten Vandal Geja, widzowie, nie sądzicie? Zobacz. Kamil.
Ładne, ładne, no. Losuj.
Judge.
Składamy się, kurwa, dalej.
<laughs> Składamy się na Judge'a.
Chodźcie, chłopaki. Ej, musimy się, chłopaki, na Judge'a złożyć, chodźcie.
Dobra,
To co
Chodźcie, każdy
to w tej grajmy...
kupujemy?
wykłada resztki. Mi zostało 100 dolarów.
Dograjmy klasy... A nie, dobra, to grajmy te ghosty.
Graj.
Ej, wypadł ghost, widzowie, jak coś.
Folwarr oszukuje?
Nieprawda, wypadł Judge, tylko nie mamy funduszy.
No kurde, minus 60, z daleka ciężko.
Ale mnie denerwuje, że oni są spoceni, bo jest 5 rano, nie?
Cio.
I oni są spoceni jak chuj.
Jak ugrasz, giftuję suba.
<laughs> Jakim ty jesteś gównem?
Jezu, zabiło serce.
A nie mamy celownika!
Zabiło serce.
Ja nie wiem, w ogóle w głowę nie celujesz. Ja widzę to na swoim celowniku, że
No.
Ha!
w ogóle nie celujesz w głowę.
Patrz, jak ta Sage robi. Nie! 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 <laughs>
Ja widzę na swoim celowniku, że w ogóle w głowę nie celujesz, Kamil.
Ej, to nie.
Czekaj, co Wedo?
Wam?
Ty grasz na celowniku włączonym?
To troluję.
O nie, oczywiście, że nie.
Przecież wiem. Dobra, losujemy broń na tą rundę.
Ta Sage kiwała głową. A pozdrowisz moją kuzynkę?
Ue, ue.
Spektra, Spektra. Jest.
Co ty, Kamil, za pojedynek masz?
No ale chłopie, nie...
Mistrzu.
Kto mnie zablokował tu, no?
Dojdźcie go, dojdźcie go.
Are you stuck, baby girl?
Dawaj broń, losuj.
Losujemy.
Losuję?
Frenzy, Frenzy.
I czemu w pistoletówce tego nie wylosowało? Chcesz zamiana?
Nie wiem.
Zamiana, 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 zamiana?
Ej, resp jest.
Szkoda, że nie ma skinu.
Heada dostał.
Ej, widzowie, jak jeszcze nie macie Twitch Prime'a, to sobie załóżcie.
Ach.
Będziecie mieli dostępność do Prime Gay Video.
Ale on ma chujowy movement, nie?
No i Wedo teraz w sytuacji 1 na 2. Sytuacja, w której ma on Frenzy, reloaduje Brimstone z <laughs> Anhendonia z kosą.
Nie wiem 5 amunicji w ogóle.
Dobra.
Ej, weź to zrób tak.
Only umiejętności.
Shorty.
Pokaż, jakiego masz skina. Ej, zamieniamy się?
Dobra. <laughs> Wiktor. Nie udało ci się. Co jest? W tym samym momencie.
<laughs> Pojebane to było. Marshal, Marshal right here, or maybe ultimatum? Jet or ultimatum maybe?
Wyrok Ewa nie gra nawet, nie?
Waity, waity, majoba. Kurwi.
To jest ten Kamil.
Co nie? Nie ma opcji, że to wygramy.
Co teraz?
Odin.
O la la.
Juhu, juhu.
Fazer, klonuj, udawaj Yoru.
Dobra.
Yoru, udawaj klon.
Ej, ej, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Pod ścianę.
Daj mi to.
O, pizza italiano.
Chodźcie. Robimy ogień zaporowy, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No, no, no.
I strzelamy od razu, dawać.
Dobra.
Czterech nawet, pięciu.
Ty, nas jest czterech, czterech nas jest. Strzelaj, Wedo.
Przejmujcie side, przejmujcie.
Ej, przejmujemy YouTube. Co ty, Wiktor, odbijasz ten site? Ty grasz w CT?
O, zabiłem kogoś.
Nice, Father. Ty te.
Patrz, oglądaj!
Odin OP.
Uników jest łatwiej. Nice.
Nice.
I co teraz? Gramy. Uwaga, uwaga.
To jeszcze raz.
Judge. To Judge'a jeszcze nie było.
Don't judge me. Nie oceniaj mnie.
No dawaj. Ty, to ja mam pomysł. To wezmę ulta, kogoś znajdę na blisko, rzucę flasha i go dojadę z daleka.
Nice, Wedo.
Idą, idą!
Flashuj.
Ja na baita idę.
Nice, Kamil. Był to, był to.
A bo do prawej, ale czemu nikt nie powiedział moich informacji pobocznych?
A ja nie wiem, nie wiem.
Bo cóż.
Ja nie mogę, no, generale Brimstone.
Cel przejęty!
Mamy cel.
Cel przyciągany, ja nie mogę.
Juhu!
A ja mam arachnofobię, proszę schowaj to!
Ale go obciąga. Ale go przyciąga.
<laughs> Co masz?
Arachnofobię.
<laughs> Proszę, schowaj to. <laughs> Widzowie, w tej rundzie gramy
Nienawidzę kokunów. W tej rundzie gramy Operator na 100%, nie?
Vandal.
Uuu.
Uuu, mamma mia. Kto chce mojego skina, mówi jeden.
Spokojnie.
Championsa mam.
Daj, zamiana, zamiana.
Dobra. Czemu <laughs> mam Prima?
Jebać Fazera.
<laughs>
<laughs> Zamienił się, exchange tak zwany. Wymieniłem go na Prima. Widzowie, jak chcecie wymieniać skiny sobie z Araxysa na przykład na Prima, to wystarczy, że macie Fazera w drużynie. Ale tylko na Prima, bo on jest biedny i nie ma innych skinów.
Albo wystarczy, że po prostu zasubskrybujecie. Co ty robisz?
Kto zginie ten gej? Kto zginie ten gej?
Przytulasz się z nią?
Kto zginie ten gej? Kto zginie ten gej?
Kurwa, co ty gadasz?
Ale to nic złego.
Helikopter! <laughs>
Nieprawda, morda.
Ej, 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 jaka runda fajna.
One tap, one tap, one tap, one tap bez celownika.
Dobra, dobra.
Teraz nie dam nic.
No nie dasz, bo Happy Sleepy śledzi. Dobra, a następna runda jest grana z Ares.
Szeryf.
Daj skina do Aresa.
Fares! Ja Majona. Majona, patrz.
Ej, to ja chcę zamiana.
To ja chcę, masz, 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 weź tutaj.
Ja p***le. Jakiś taki...
<laughs> Zamknięty w
Chujowy, nie?
Jakiś taki nieulepszony.
sobie! Jak 13.
Nie jestem Michałem, ziomeczku, nie?
A, wiedziałem, że będzie tam wchodzić. Nie bądź taki cwany, bo ci tyłu zabraknie.
Tuptasz, tuptasz.
Zabiłem.
Flesza dostałem, tak się składa.
Dobra.
Nice, salon też.
Dwóch, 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 dwóch tam. Dobra.
Ej, powiedziałem, było 6-10, powiedziałem, że nie ma opcji, że to wygramy i jest 10-10.
Losujemy. No i widzisz?
Jak to wygramy, to...
W tej rundzie gramy tylko i wyłącznie... Fazer jest słaby.
O. Każdy w komentarzu pisze, że Fazer jest słaby.
Dokładnie, usuwamy i losujemy dalej.
To było coś takiego tam?
No jest jeszcze Fazer to bot, Fazer Bambik.
Aha.
Teraz Fazer Bambik.
No szybko!
Tu klasyki wypadły akurat, wiesz?
Kupiłem Vandal, mogę grać Vandal?
Nie, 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 klasyk, klasyk, klasyk. Tak naprawdę to nie wypadło, ale musimy coś zrobić, więc...
A to git, bo miałem ochotę właśnie zagrać klasyk.
Dobra, to ulty gramy. O kurwa.
Nie mam ult.
Maloła.
Ta no.
A w następnej rundzie gramy
Piramidę Maslowa, kurwa.
Jakie minuty?
znowu Fazer Bambik. Szeryf.
Dobra, nice.
O kurwa.
Daj skina, daj skina, daj skina, klakier. Ty masz ładnego akurat do szeryfa.
To ja też chcę szybko.
Dobra, daj.
No daj to. Nie stać mnie nawet.
Nie będziesz mógł zrequestować, szybko.
Kopać ciebie. Nie mam.
Ciebie jebać.
Serii.
<laughs> Czekaj, chodź.
Fazer ma klasyka, kurwa. Fazer ma klasyka.
<laughs> Podnieś sobie z tego.
Fazer. No idź do rogu, idź do rogu, my cię podsadzimy.
No nie mogę, bo ta Sage mnie blokuje.
Kucaj w locie, kucaj w locie. Wskakuj, wskakuj tam.
Wow!
O.
O! Jaki blok? O czym ty mówisz? No idź do przodu po prostu i go sobie weź.
Marketowy kurwa blok.
Ja nie będę przez płot przeskakiwał. Co ty robisz?
Jazda, jazda, biała gwiazda.
Wy macie dużo czasu bardzo.
No.
Wow! Co teraz? Fazer to bot.
Nie mamy czasu.
Ghost, Ghost. No był szeryf, ale jeszcze raz.
To coś zada?
No to gramy szeryfa, ja mam szeryfa akurat.
Ja nie mam znowu.
Ja gram Vandala wywalona się, no żartuję.
Ja też.
Nie!
Nie, no nie chce mi się.
No i chyba GG.
Tak widzowie wyglądają odcinki.
Tak wyglądają odcinki.
Podniosłem szeryf.
Pierwsza runda w ogóle, pierwsze trzy rundy nie losowaliśmy na kole, potem wylosowałem, jak grałem Vandala, nie?
Potem losował w ostatniej sekundzie, że tylko on zdążył kupić. No i tak to jest właśnie w
<laughs>
Spokojnie, ale ja to ugrywam, ale ja nie wiem, o czym wy mówicie w ogóle, nie?
tych odcinkach.
No tak, tak, tylko Vandala.
Zreloaduj sobie.
Wow!
Wow!
Zreloaduj sobie, to było ładne. Nice, GG widzowie, GG.
Unlucky. Ale ładne.
Nice try.
No ten strzał był ładny nawet.
Więc to było na tyle w tym filmie, zostaw subskrypcję i wbijaj na mojego Twitcha, bo streamy są codziennie od 17:00. Pamiętaj o tym, że 1 sierpnia jest niesamowity event, takim jest stream przedłużany z nagrodami na moim Twitchu, musisz być, zaczynamy o 11:00. To tyle, siema.